Czołem ludzie, to Volandin.
I Wolverine.
Jak zapewne podejrzewam, oglądaliście część pierwszą.
Mm.
Więc...
Inaczej, inaczej byście na pewno nie trafili do tego materiału.
Tak, tak czy jak, Claptrapa już naprawiliśmy.
Także
No i weźmiemy misję od Hammerlocka.
tak. Popracowaliśmy trochę nad jakością. Ja podłączyłem mikrofon, tło u Valandina też jest w miarę czyste. Biorę questa.
A jak głupi spadłem z mostu.
I dobrze, będziemy tam czyścić. Oj, dobra. Oj. Zaczęła się strzelanina, to od razu mnie ścięło. A! Dobra. Planujemy, planujemy robić trochę dłuższe odcinki, ponieważ piętnastominutowa, piętnastominutowy materiał dość niefortunnie nam się podzielił na dwie części. Dlatego podzielimy je sobie na dwie mniej więcej równe.
No.
Materiały będziemy starali się zamknąć w dwudziestu do trzydziestu minutach. Chodzi mi tutaj o minimum dwadzieścia, maksimum trzydzieści minut.
Mhm.
Mamy za sobą pierwsze próby streama i na razie jeszcze to, no cóż, na razie inaczej, udane tak, ale nie, nie da się oglądać po prostu.
Nieudane. Niestety będę musiał ja streamować, bo Wolverine nie da rady.
Kwe- kwestia jest taka, że kwestia jest taka, że moja perspektywa raczej się tutaj nie uda. Z mojej strony będzie jedyne, jedynie komentarz i wsparcie Valandina w sensie taktycznym, ale na pewno, ale na pewno kiedyś będziemy nad tymi streamami pracować.
No.
<laughs> Cały magazynek w niego wsadziłem. Lol.
Ja, ja też.
Giń.
O, no, no, no,
Przyda, przyda mi się taka odmiana po snajperze, powiem ci.
no.
Zwłaszcza, że gram snajperem zarówno tutaj prywatnie.
O.
Wstaniesz?
Może dam radę. O, nie, nie zabijaj go, nie zabijaj, nie zabijaj.
Właśnie chciałem go osłabić. Oj, mało ma mamo.
Wiesz, ja też?
A, dobra, uciekam. Idę życie pozbierać. A, kurde. Osłab go. Dobra już. Dziękuję.
No nie ma sprawy.
Okej. Okay. Powtórzmy może jeszcze raz, jakie mamy plany na dalszą przyszłość, bo w poprzednim odcinku mam wrażenie, że nie było to dość czytelnie powiedziane, słyszalnie raczej.
To tak, póki co zamierzamy nagrywać tą serię do pewnego momentu, a ten...
To znaczy do pewnego momentu będzie, myślę, że będziemy starać się ją zakończyć po prostu.
No, a ten moment to prawdopodobnie, prawdopodobnie będzie albo zakończenie gry, tam część historii gry,
Karabin dostaliśmy.
albo...
Albo aż się znudzi widzom.
Albo aż się znudzi nam, tak? Nie, nie róbmy niczego na, na siłę. Mm.
Powiem tak, jak znajdziemy widzów, to na pewno nie będzie nam się nudziło robienie serii.
No i tak. E, także teraz robimy Bordera dwójkę jako takie wprowadzenie się w temat nagrywania, wrzucania filmów i tak dalej. Co się... A, już jest otwarte, okej.
Mhm, nakupiło ci trochę.
Okay. I...
No i to...
I tak. I jeszcze spróbujemy potem cywilizację, cywilizację czwórkę na pewno.
Cywilizację czy C S A? No.
I może kiedyś nadejdzie czas na C S G O. Czyli Counter-Strike Global Offensive.
A, tylko może.
Ale to jest raczej... Mm, no, raczej nie dojdzie do realizacji. Prędzej zdecydujemy się na tą cywilizację.
No. Je, je.
Chodź tu, bo strzelają.
Już lecę, już lecę. A to z powodu takiego, że, że C S G O jest zbyt podobny do Borderlandsa.
Nie, C S nie jest podobny do Borderlands, ale...
Chodzi o to, że, to, że byłoby za dużo strzelania non-stop.
Jest w tym trochę racji, ale powiem ci, że Borderlands je, różni się od C S a tym, że C S jest po prostu taką grą na odstresowanie. Nie ma, absol- nie ma absolutnie yy, żadnego celu. Także tym się różni C S od Bordera. Poza tym musisz przyznać, że w porównaniu do C S a Borderlands ma właściwie nieskończone pokłady broni. Warto wspomnieć tutaj o losowym generatorze lootu.
Oj tak.
Jak to wspomnieli sami twórcy, broni jest wręcz osiemdziesiąt siedem bazylionów. No okej. Jeden z moich ulubionych przerywników.
No, no to jest, uważam, że ten jeden, że, że ten system losowego stworzenia broni jest naprawdę świetny.
Tak, i poprawiono go względem jedynki, warto też wspomnieć. I rzadziej na pewno będą się zdarzać y, sytuacje, że znaleziony niebieski będzie lepszy od znalezionego zielonego, tak? Wróć! Co ja powiedziałem właśnie? Że znaleziony niebieski będzie gorszy od zielonego.
To się...
Rzadko będą raczej takie sytuacje. Muszę uważać, co mówię, bo kiedy gram, to często słowa wychodzą, wychodzą ze mnie tak, no dość nieuporządkowane. No, ale to się dopracuje, tak? Jest to kwestia treningu po prostu. O, aż ty, twardy jest. No.
To już nie ma.
Idę od lewej.
S M G...
Porada, Valandin, dla ciebie, którą zauważyłem na poprzednim filmie. Kiedy strzelasz, nie musisz cały czas celować.
No.
Jeśli jesteś pewien, że trafisz, to nie musisz celować, wystarczy ci ten celownik na ekranie. Tu jest jeden.
Już go nie ma. I jest ziomuś tam na górze. Kurde. O właśnie, on tam siedził.
Skitrał się.
On tam zawsze siedzi, tam to jest pewnik, że tam ktoś będzie.
Chłopska, trafiłem beczkę.
I dobrze, inaczej byś go nie zdjął chyba.
I tego chyba nie zdjąłem.
Ja go doprawiłem. Mm. O! Jak chcesz, to jest wybuchowy pistolet tutaj.
Jak, jak tutaj wejść tylko?
Ja raczej... Tam jest drabinka.
I, i widzę, znalazłem. Jej!
Okej. Mam pierwszy w życiu granat.
Zobaczyłem.
W sensie w życiu... Tutaj w życiu.
A tu, tu, tu.
O.
Hmm. To na później sobie go wezmę.
Otwieram kibel z bronią. Ludzie, nie śmiejcie się, że to brzmi jak brzmi, bo to jest Borderlands, tak. O, chcę tam.
Weź tą lepszą.
Chyba tak. Tu masz sto siedemnaście, jakbyś chciał, jest w miarę szybka.
To sobie już kupię w takim razie, bo widziałem sto dwadzieścia osiem.
Nawet nie zauważyłem, że mam lepszy karabin, powiem ci. Zapomniałem o tym. <laughs> A sam o tym mówiłem. Te musimy wykańczać z ręki, bo mamy tego questa z futerkiem. A bo to jest minigun. Ups, sorry.
Oj. No. Aż, aż, to ty mi tak załatwiłeś, taki damage tak zrobiłeś, ten maruder walony. Zostaw mi.
Oj, sorry, sorry. Już się podnoszę. <laughs> Zabiłem ci ziomka. Zabiłem ci ziomka. I ten... I twoja postać tak screw you.
Czy tak, tak zrobiła, serio?
Tak wie. Tak powiedziała. O. Chcę. Chcę. Mogę ci potem odstąpić jakiś pistolet. Bo ten jest fajny. Lubię pistolety Dala. Wiele osób je gnoi, a... W ogóle lubię broń Dala. Pozwala mi na większą kontrolę ognia. Zabij go łapką. Bij go. A, cofam się. Nie mam życia.
Okay.
Kurde. Mam za mocny karabin. No. <laughs> Mam za mocny karabin, to walnąłem tym.
Co?
Yy, To walnąłem pistoletem raz i też go zabiłem.
Ale to chyba...
Idziemy nie tam, idziemy nie tam. Nie mamy tam questa jeszcze.
To nie mamy, nie mamy, nie mamy na futerku już? Tak?
To znaczy teraz mamy questa, żeby kupić tarczę, pamiętasz?
No.
Teraz, jeśli się nie mylę, tak. E, jednak kijowy ten pistolet.
Skończyło mi się...
Yy...
Kończy mi się ammo.
Tą tarczę poproszę. Tak bardzo sto pięćdziesiąt tarczy.
Myślałem, że zdążę cię zostawić na, na zewnątrz.
Na guzik, specjalnie przybiegłem wcześniej.
Frajer.
Nie mów tak na nagraniu, nie wolno.
<laughs>
Idź ty, niewychowany jeden. Serio muszę kupić jakąś tarczę? Dobra, kupię najtańszą. Gdzie jest najtańsza? Ta jest najtańsza.
No nie, sto trzydzieści dziewięć. Tarcza.
Dobra. Ammo. Jakaś kiepska tarcza. Ammo. Kasa. Ty już spenetrowałeś. Okej. To sprzedam jeszcze tą tarczę.
Okej. Dobra. Mhm.
Mm, okej. Ja jestem gotów.
Ja sobie trochę posprzedaję jeszcze.
Spoko. Ile mamy czasu?
A, jeszcze jedenaście minut dopiero minęło.
A, to nie jest źle. Myślałem, że więcej, powiem ci szczerze. <coughs> Przepraszam.
Dobra. Jeszcze za zamontuję tarczę. W sumie jest... Co mi po szocie, jak to mam taki fajny pistolecik wybuchowy.
Jej!
Dobra.
Zaskoczyłem. Od razu odpowiem na pewno pytanie, które zadał mi kumpel po obejrzeniu pierwszego materiału.
Drzwiczki.
Czemu nie mamy intra, jakichś, nie wiem, napisów końcowych czy czegokolwiek, nie montujemy tego w jakikolwiek sposób.
To...
Najpierw chcemy się zająć contentem, a dopiero potem zajmiemy się takimi intrami, innymi pierdółkami tego typu.
Powiem tak. Po co zajmować czas intrami, jak na początek lepiej po pograć?
Dokładnie. Poza tym wiele osób też nagrywa, nagrywa filmy bez intr, bez pożegnań. Jakby czysty, czysty materiał z gry i idzie to idzie.
Na, na razie... No. Jedyne co to, to, za to z pomocą programiku, którym nagrywam, wrzucę logo po prostu nasze, jak będziemy mieli i tyle.
Idzie to... Jak będziemy mieli logo, dokładnie. Na razie nie mamy nic, tylko widzicie u góry ekranu reklamę tegoż programu, gdyż na razie jest to wersja trial. Czemu mi się włączył fast travel?
<laughs> Bo nie musisz celować.
Uh, umiem celować, zamknij się, ja tu jestem snajperem.
<laughs> Niestety jesteś Majka.
Uh, chcesz, chcesz, chcesz sku... Uh,
Splinfista masz?
Wyrzuć, tak, na pewno pamiętam po nazwie.
No.
Uh, wyrzuć, mogę?
Jasne, jasne.
Ciena.
Bo ja go już mam.
O, bo ja jej nie miałem, powiem ci szczerze.
Ja, wiesz co, to chyba w misji tej daje losową skórkę do postaci.
Bardzo możliwe. E, czekaj, ammo sobie uzupełnimy.
Chociaż nie, bo to przecież w końcu nie, gra, nie, nie bardzo grałeś Psycho. Przecież.
To znaczy ja nie dużo grałem Psycho bardzo, tak?
Mm, Okej. Ja jestem gotowy.
Dobra. A ja mam też mam już uzupełnione.
Jestem snajperem, proszę ciebie, ale nie w let's playu, tak? Snajperem gram z tą.